Witam. Chciałbym dzisiaj przedstawić rower hardtailowy Treka Powerfly plus osiem. Jest to najwyższa, najwyższy model z tej serii. Rower pochodzi z dwa tysiące dwudziestego piątego. Ja mam go od miesiąca. Przejechałem jakieś trzysta kilometrów. Chociaż moją miłością są rowery wyścigowe, e, szosowe. E, odsyłam osoby zainteresowane do oglądnięcia mojego materiału na temat, e, Scotta E-Ride'a Addicta, e, hybrydowego i B M C, e, Time Machine. E, wracając do tego, e, roweru, powiem tak. E, wszelkiego rodzaju, e, informacje na temat jego, e, komponentów, no to każdy zainteresowany może znaleźć w, e, opisie na stronie Treka. E, z mojej strony mogę powiedzieć to, że to jest dwunastorzędowa, e, grupa Shimano, że, e, rower, no tak jak widać, jest, e, dla mnie w przepięknym kolorze. To jest rozmiar L. Waga jego nie przekracza dwudziestu pięciu kilogramów, więc jak na tak potężny rower z olbrzymią, e, baterią, bo tu jest osiemset watogodzin. I tak jak wspomniałem, jest to silnik Boscha centralny piątej generacji. E, no, wsparcie posiada w manetce, e, tryby wszystkie E M T B, Power, Eco, Tour. Ma jeszcze dodatkowo, e, licznik Puriona, e, który służy do, e, również nawigacji połączonej z aplikacją Komoota, e, na stronie Boscha. E, ponieważ, jak mówię, e, szczegóły, e, tego roweru można każdy sobie, e, znaleźć. E, ja powiem tylko to, że, e, przez ostatnie lata niejednokrotnie, e, e, skłaniałem się ku temu, żeby uciec gdzieś z tych, e, ruchliwych ulic, ponieważ na szosie ta agresja kierowców i brak zrozumienia dla nas, e, rowerzystów, e, pogłębia się i to jakby powodowało chęć ucieczki w stronę, e, e, roweru, który będzie się, e, mógł poruszać poza utartymi szlakami. No i ten się do tego rewelacyjnie nadaje. Mam kilka uwag dla osób, które będą zainteresowane ewentualnie zakupem takiego roweru. Wspomnę o tym, że Warto by było może dopilnować przy odbiorze tego pierwszego serwisu, ponieważ w moim przypadku pierwsza jazda skończyła się tym, że wjechałem w teren i dokładnie po przejechaniu kilkudziesięciu metrów w, no, w grząskim terenie i terenie, którym była wysoka trawa, spadł mi łańcuch. No i drugą niedogodnością, jaka spotkała mnie dosłownie krótko po pierwszych, w czasie pierwszych jazd, to było, no, usterka przestała działać, ta ruchoma sztyca i siodełko jak po prostu było, stało się nieruchome, bo nie wspomniałem, że rower ten wyposażony jest właśnie w takie udogodnienie, jak dzięki manetce można dokonywać zmiany wysokości siodełka. Jest to bardzo ważne na przykład przy podjeździe bądź zatrzymaniu się gdzieś na skrzyżowaniu. Nie trzeba wtedy zsiadać z roweru, wystarczy nogi. Spokojnie dostanie się do, na wysokości jezdni. No, widok z drugiej strony, jak widać, potężne tarcze hamulcowe. Zauważcie tutaj, że są czterotłoczkowe hamulce, amortyzator Foxa i bardzo potężny, silny rower, ale zdecydowanie ma jakiś charakter. Jeszcze ostatni rzut.